Szanowni Państwo, narody są podstawowymi wspólnotami, w ramach których poruszają się współcześni ludzie. Narody są także na przykład podmiotami stosunków międzynarodowych, które nieprzypadkowo określałem mianem międzynarodowych, a nie na przykład międzypaństwowych. Niezależnie jednak od tego, niezależnie od wszechobecności narodu w naszym sposobie myślenia o świecie, naród jest jedną z bardziej problematycznych kategorii dla współczesnej humanistyki czy nauk, nauk społecznych. Możemy zadawać bardzo wiele pytań. Czym są narody? Kiedy narody powstawały? Czy wszystkie narody powstawały w tym samym czasie? Czy narody powstawały tak samo w Europie i tak samo poza kręgiem cywilizacji zachodniej? A być może narody wcale nie mają swojej genezy, być może gene- w czasie, być może genezą narodu jest myśl Boga, jest odwieczna myśl Boga i idea Boga o danym narodzie. Te różne koncepcje narodu, te różne wizje tego, czym jest naród, ścierają się ze sobą, ścierają się ze sobą nie tylko w bieżącej debacie politycznej, ale ścierają się ze sobą także w dyskursie filozoficznym czy w dyskursie naukowym. W naszym numerze Teologii Politycznej Co Tydzień skoncentrowaliśmy naszą uwagę na narodzie. Chcieliśmy z różnych perspektyw przybliżyć, czym jest ta kategoria, jakie jest jej znaczenie oraz jakie są różne konteksty jej rozwoju. Zachęcam Państwa do lektury tego numeru.